Cześć! Pamiętacie te ogórki, które nie załapały się w selekcji do kiszenia? Dziś zagrają w drugim składzie. Zamienimy je w pikle. Założę się, że zimą uratują niejedną kolację i rozkręcą każdy obiad. Więc jeśli masz czyste słoiki, szczelne nakrętki i trochę cierpliwości, to zaczynamy. No więc teraz wszystkie ogórki, które nie załapały się do elity kiszenia, obieramy ze skórki. Tu nie ma taryfy ulgowej. Każdy traci mundurek i idzie dalej w proces. Kiedy człowiek odkrył, że jak coś wrzuci w ocet albo w zalewę i to się nie zepsuje, tylko robi się ostrzejsze w smaku, no to było jak wynalezienie rock'n'rolla w kuchni. Już starożytni Hindusi kombinowali coś z octem, ale dokładnie nie wiem co. A Babilończycy marnowali w winie i w occie wszystko, co się dało. No wszystko. A dzisiaj pikle mamy wszędzie. W kuchni amerykańskiej, żydowskiej, koreańskiej, polskiej. No wszędzie, gdzie ktoś kiedyś powiedział, a może zalejemy to czymś kwaśnym i zobaczymy, czy się nie zmarnuje. No i się stało. Zamarynowało się. A sałatka szwedzka? Niby taka skandynawska nazwa, ale w Szwecji to nikt raczej o niej nie słyszał. Nie. To czysto polski wynalazek. Trochę jak Justin, co niby z Justynowa pochodzi. W środku miks ogórków, cebuli i papryki, utopionych w słodko-kwaśnej zalewie, która potrafi zrobić z zimowego obiadu małe święto. I wystarczy odkręcić słoik, a stół od razu wygląda, jakby wpadła ciocia z prezentami i dużym apetytem. No i lądujemy z powrotem w zlewie. No bo po pierwsze, ogórki trzeba dobrze opłukać po obieraniu. Bo chociaż skórkę zdjęliśmy, to jeszcze może trochę ziemi i wspomnień z grządki się na nich trzyma. A po drugie, czas znowu pobawić się w selekcjonera. Patrzysz, mierzysz, oceniasz. I te bardziej jędrne i kształtne idą do pikli, a te miększe, już trochę z doświadczeniem życiowym, trafią do sałatki albo do mizerii. Wracamy na blat. Ogórki lądują na desce, a my bierzemy się za cięcie. Tniemy wzdłuż na cztery, jak tort dla niezdecydowanych. I teraz najważniejsze. Po rozcięciu ogórka wycinamy gniazda nasienne z miąższem, czyli wszystko to, co robi z ogórka ogórka. Zostawiamy tylko to, co twarde, zwarte i gotowe, czyli zewnętrzną część, która da porządny chrup w piklu.
No i pewnie się zastanawiasz, czemu aż tyle ogórka pójdzie na zmarnowanie? No właśnie, wcale nie pójdzie, bo z tego miąższu z pestkami można jeszcze cuda wyczarować. Na przykład chłodnik ogórkowy, lekki, orzeźwiający, albo smoothie, albo sos tzatziki. Bardzo proszę. Możesz nawet z tego zrobić koktajl z sokiem z ogórka, albo zamrozić i mieć ogórkowe kostki lodu do lemoniady czy do drinka. A jak już naprawdę nie masz co z tym zrobić, to maseczka na twarz dla teściowej. No zastosowań multum. Nasze wydrylowane ogórki teraz solimy i porządnie mieszamy. Nie żałuj soli, one wiedzą co robić. Teraz muszą puścić wodę, taki mały ogórkowy płacz. Zostawiamy więc je na kilka godzin albo i na noc. Jak ci się nie śpieszy, to spokojnie możesz dokończyć jutro. A po przerwie robimy zalewę. Szklanka wody, szklanka octu, pół szklanki cukru. Wszystko do garka i mieszamy, licząc na to, że się szybko cukier rozpuści. Gdy cukier się rozpuszcza w podgrzewanej zalewie, to my w tym czasie nie siedzimy jak ogórek na kanapie, tylko bierzemy nasze odsączone ogóreczki i wkładamy je do słoików. Grzecznie, ciasno, równo, jakby miały za chwilę casting do reklamy chrupkości. No i teraz tylko ostatnie szlify. Listek bobkowy jako podpis szefa kuchni, ziele angielskie, jedno albo dwa ziarenka elegancji, odrobina pieprzu, żeby miało charakter i gorczyca, taka zadziorna kropka nad i. Zalewamy gorącą zalewą, powoli, z czułością, jakbyśmy wlewali wspomnienia z dzieciństwa. Pamiętaj odpowietrzyć słoik. Stuknij, popukaj, porusz ogórka, bo gdzieś tam może jeszcze czaić się bańka powietrza. I na koniec zakręcamy mocno, ale bez siłowania się. I koniecznie suchą nakrętką, no bo jak mokra, to nie pikle, tylko rosyjska ruletka. No i teraz jeszcze tylko garnek. Na spód koniecznie jeszcze szmatka albo ręcznik, żeby słoiki nie klepały o dno. Bo jak zaczną grać w bęben, to może być koncert, albo raczej tragedia na koncercie. Układamy słoiki delikatnie i zalewamy wodą, tak żeby sięgało co najmniej trzy czwarte ich wysokości. I gotujemy powoli, bez pośpiechu. Jakbyśmy konserwowali wspomnienia, a nie tylko ogórki. Pikle już nam się zagotowały, a po kąpieli w gorącej wodzie można śmiało powiedzieć, że zaliczyły pasteryzację i wekowanie w jednym. Teraz czas na najważniejszy test. Odwracamy słoik do góry nogami. No i jeśli stoi grzecznie zamknięty i nie rozlał nam się po blacie, to znaczy, że wygrał w loterii szczelności. Zostawiamy go do wystygnięcia, chowamy w zaciemnione miejsce i odliczamy do zimy, żeby sprawdzić, czy smak nadal gra w pierwszej lidze.
I tak zagrały swoje ogórki z drugiego składu, ale w smaku ekstra klasa. Zimą wystarczy odkręcić słoik i masz ucztę na stole. Jeśli przepis Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, co Ty robisz z ogórków. Smacznego i do następnego słoika.
No, ja się tu naprodukuję, a ona mi przyjdzie, pół słoików spróbuje. Będę wieczny.